Dzień dobry, cześć i czołem. Witam Was w trzecim odcinku z Rinascity. Rinascita. Ja to bardzo po japońsku wymawiam, ja sobie zdaję z tego sprawę. Tamtym razem trzeba przywołać to, co się wydarzyło na koniec odcinka, ponieważ ja go dość szybko zakończyłam, a myślę, że to jest ważne. Po pierwsze, zaatakowały nas roboty, które teraz będziemy ścigać, od tego zaczynamy. Po drugie, mieliśmy tam obrazek od tego imperatora, tak mi się wydaje, że to była od tego imperatora, że mamy do niego dotrzeć, go jakoś wyleczyć, coś takiego tam było. Było tam zderzenie jakiegoś walenia z jednorożcem nagle w którymś momencie, dlatego narwal. <laughs> Więc wydaje mi się, że będziemy wiedzieć, że tak powiem, o co chodzi. Była tam postać, która już się okazała być postacią grywalną, więc jeśli to jest ten imperator, no to wiemy, o kogo chodzi. O, tu jest ten. No oczywiście, że sobie tam pobiegniemy to odblokować. Niestety, ale tak to będzie wyglądać, ponieważ ja bardzo potrzebuję też przy okazji, żeby tu się odblokowały rzeczy. Activate. I ścigamy tego gościa. Tego echa. Ponieważ dwa echa, które tańczyły, nas zaatakowały. Strange aura. I właśnie jeden pokazał nam wspomnienia od tego całego imperatora.
Leave it to me.
Nie wiem, czy już słyszeliście. Ale zgadza się, mamy, proszę Państwa, angielski dubbing. W końcu włączony. Możecie podziękować temu komentarzowi, który teraz się pojawi na ekranie. Albo go zhejtować, nie wiem. <laughs> Ale namówił mnie na, zakładam, że to jest on, na angielski dubbing.
Are you okay? The Vitreum dancer suddenly lost control. Luckily, no one got hurt.
Ale dziwnie. Namówił mnie na angielski dubbing, mówiąc, że jest dobre. Ale to jest mega dziwne. To jest... Mam wrażenie, że w ogóle jakoś tak ciszej jest. Wiecie, aż sobie okno zamknę.
Now that I think about it, the frequency generation I sensed was
Tak. Słuchajcie. Skomplikowana akcja. Jedno, drugie zamknięte. Ale ja mam takie wrażenie, że nas tak ciszej.
Empathy.
Well, maybe telepathy? Not Sure. It's hard to explain.
Telepathy? Yes. According to legend, the Sentinel speaks directly into the mind of the laureate. Could that be what happened?
Strasznie dziwny ma akcent. Właśnie ja nie mówię, że ludzie nie mogą mieć akcentów, ale nie wiem, nie tak sobie wyobrażałam angielski głos Zani trochę.
Sentinel. Who's the law?
Bo jak przed chwilą usłyszałam na przykład głos Gianna, to głos Gianna to był taki głos, jaki ja sobie wyobrażałam.
Plus, it didn't need to shout, but help, wouldn't you say?
Abby też brzmi tak, jakbym...
Something's not adding up. What a headache.
Abby też brzmi tak, jak sobie go wyobrażam. Plus minus.
The Sentinel has countless ways to send a message. And through the Wuthering is apparently the most convenient one.
Okej, Rover też nie brzmi dobrze.
Why did they go through all the trouble?
W tamtym razem nie zrobiliśmy bardzo ważnej, kluczowej rzeczy. I możecie mnie teraz za to bić i szechować. Zani, Japanizowała. Kim kobietą jesteś? O! Do tego mi się tak dobrze. Kocham ten. Zani jest ten Naruto i Zani też z tego co ja... Nie! Zani! Nie to, nie to, nie to, nie to. To nie ta bani. Od Hitomi Ueda. Czy ja cię skądś znam w ogóle? Tak, niektóre postacie tak kojarzę, ale żeby ona... Ale aż tak, żeby mnie kojarzyło, to chyba nie. To Hitomi Ueda, albo Ueda Hitomi, jak to woli. To jest Zani VA. Nie ma chyba jakiejś takiej większej roli z tego, co ja widzę, którą ja bym mogła znać. A angielski, słuchajcie, teraz wchodzimy w angielskie, bo aż jestem ciekawa, Zani English VA. A Shelly Haddad, to ona brzmi tak, jakby
Maybe I'm wrong.
miała mieć takie nazwisko, jeśli tak mogę to powiedzieć.
Maybe calling for help is the only option.
Zani Voice, Wuthering Waves, Video Game, Behind the Voice Actors. Nie, Zani Voice, Aleksandra Metaxa. Tak? I ona jest chyba znana tylko od Zani? Tak mi mówi Behind the Voice Actor. Więc nie ma jakiejś takiej bardziej znanej aktorki.
But that message left on Tethys. Could the Sentinel here be in a situation similar to Jue's?
Ale jeśli każdy z tych Sentieli ma jakiś problem.
It seems like the locals haven't laid eyes on their Sentinel. Everything feels off.
That echo might be our only lead right now.
Yes, it was. The Montelli family has been promoting the use of reserved terminals and echoes.
Powiem wam, że nawet mi nie chodzi mi o akcent, tylko miałam wrażenie, że ona będzie miała troszeczkę inny głos.
Most Ragionieri use common echoes and don't know much about the reserved ones. The Montellis spotted the sense and started researching reserved terminals.
Nie wiem, mam wrażenie, że on mi brzmi za staro. <laughs> Ona mi bardziej brzmi na kobietę, która będzie miała z 50 lat albo 60, niż na postać, która wygląda na powiedzmy, nie wiem, 30.
Their was to bring that value so they can showcase their reserved terminals, prove the quality of their echoes, and attract both customers and investors.
Oj, oj. A to są ich te.
Oh, sorry, just a minute. Yes, Mr. Alberto. An echo was... I see.
I see. I see, że ja nie widzę tego.
Sorry to keep you waiting.
<laughs> Przebrniemy przez parę odcinków z tym angielskim dubbingiem.
That was Mr. Alberto from the Montelli family, also my employer.
Może inne będą lepsze.
He told me his sincere apologies happened.
W zani uważam, że nie ma dobrego dubbingera.
They too are at a loss to explain what caused the accident.
Oczywiście moja opinia. Można się ze mną kłócić w komentarzach. Uważam, że jej głos powinien być nie jak stara kobieta.
He told me that the Montelli family would investigate further. Please rest assured.
<laughs> Opinia o zani. Ja się podejrzewam, że jej voice aktorka nie jest starszą kobietą, tylko to jest po prostu taki głos wybrali, no.
No, after all, such an incident only hampers the promotion of reserve terminals.
Taki sobie zażyczyło Kuro.
They have no reason.
Więc tak sobie wyobrażali, natomiast ja sobie tego tak nie wyobrażałam i uważam, że jest nieskorelowany, no.
That echo was looking at it seemed to target you.
No tak, to ona trochę wygląda w ogóle jakiś taki diabełek, jak koziorożec, o!
I don't know what I only remember what I need to get the job done.
Coś kozowego.
Anything else I accidentally overhear just slips my mind. My orders are to guard and to guide. I do my job, nothing more, nothing less. So, if you want to investigate, I'll stick with you until you're done.
Typowy pracownik w Polsce. <laughs> Ja robię swoją pracę. Po co się angażować, po co za bardzo robić. W ogóle jak się w Polsce robi za dużo, to w ogóle później ci więcej obowiązków to dokładają, więc po co robić za dużo?
Don't thank me, the family hired me. There. So, what's our next move? It was complete chaos, but I spied the direction it fled. We can try our luck at the Pioneer Association.
No dobra.
I know someone there whose forte might help us uncover some details we missed.
O proszę, czyli jakiś forteteller.
Good. Let's go this way. It's right over.
Good. Będę się nabijać trochę z tego, ale to... Łoci.
Będę się trochę nabijać z tego akcentów. Pomogę. Sama jak... W ogóle mam jakieś... Nie wolno mi tu iść. Sama jak mówię po angielsku, to mam akcent, więc to jest, wiecie, zasada taka, że jak ktoś jest gruby, to może się z grubych nabijać, więc jeśli ja mówiąc po angielsku mam akcent, to oczywiście mogę się nabijać z innych akcentów. <laughs> To mniej więcej tak ma działać. Nie wiem, mniej więcej tak będzie to działać <laughs> w tej serii.
Dear Sentinel above. Oh, the Sentinel is in a great rage. We shouldn't have forgotten. Oh, 10 years ago, we should have heeded Primus Fenrico's words.
One wszystkie miały ten taki kwiatuszek i ja jestem prawie pewna i przekonana, że ten kwiatuszek jest w jakiś sposób połączony z Phorlovą.
Dear visitor from afar, you may not know. 10 years ago, the Carnival and
Simply put, many terrible accidents happened during that carnival, like echoes losing control. Since then, the Primus ordered the carnival to stop. Most Ragunnesi don't like to talk about that tragedy, so it's understandable.
Echoes are messengers of the Sentinel. They lost control and attacked people because they were corrupted, reflecting our transgressions against the Sentinel.
O, ciekawe w ogóle podejście.
This year, the Order has approved the Carnival.
Ciekawie to uzasadniają.
We will return to our traditions. Dear visitor, please join us in praising the Sentinel. It may be a divine blessing, but it has committed an assault against the Sentinel's people. The corrupted will be purified under the holy light of the Genesis Nexus.
In other words, the echo will be reset in the databank. That's how we Ragunnesi usually deal with malfunctioning echoes.
Słuchajcie, doszło do tego, że aż przewidziałam crasha, natomiast generalnie Rinascita jest dla mnie zabójcza, bym chciała powiedzieć. Moje CPU skacze pomiędzy 6, nie, 3, 6, 12, a 22. Tak jest też w tym momencie, więc mam nadzieję, że ten OBS przestanie tak udawać. Aż sobie włączyłam w ogóle też chłodzenie laptopika, dlatego macie ten taki dziwny szum w tle, ale po prostu no trzeba zrobić. Nie wiem, czy to jest wina tego, że OBS się jakoś zupdate'ował i on mi generalnie crashuje przez to w ostatnim czasie. A chociaż może już nie w ostatnim, ale tak jest. I testuję, klikam.
We deeply apologize for the disturbance caused by that undisciplined echo.
O, i się patrzcie, teraz się nagle zmniejszyło to CPU, ale mam już PTSD.
Now please excuse me. I have other matters to attend to.
Wiem, że się trochę zacina. Nie wiem, jak to ostatecznie wyjdzie na nagraniu. No ten angielski niestety trochę poskramia. WoWa trochę poskramia mojego OBS-a, ale ja dosłownie przewidziałam to, że się skraszuje, bo stwierdziłam, że zapiszę sobie postęp, bo widzę, że tak nie bardzo idzie.
She may not have given us anything useful, but she did remind me of one thing.
I się OBS zawiesił w momencie, kiedy skliknęłam zatrzymaj.
Conducted behavior was different from those echoes that were wild and it seemed to have a clear goal and a
To znaczy, że też miał taki plan, żeby się zawiesić.
The echoes are connected with each other.
W tym momencie sprawdziłam sobie aktorkę głosową zani, angielską.
So usually if one loses control, the others will be affected too. However, we haven't received any reports of any echoes losing control.
Nie, zani już wam mówiłam. Aktora głosowego Branta, przepraszam, angielskiego. Niestety aktor głosowy Branta, Hoi O'Grendi, takie ma imię, nie voice'ował nikogo, kogo ja bym znała. <laughs> Nikt nie nazywa się Brant i uwaga, Cristoforo.
If it wasn't the Sentinel's punishment, it could have been.
Aktor głosowy Branta voice'ował też Cristoforo, którego spotkaliśmy na samym początku.
You're right.
Ja tego w ogóle nie wyłapałam, ale to jest kwestia tego też, że może ja po prostu tyle gadam.
We behold the orthodox.
I o ile może zrobił to angielski aktor, to może japoński już nie. Grafiki. Trochę zmniejszyłam ilość ludzi, która się nam będzie pojawiać. I no niestety, ale wyłączyłam też trochę shadowy. Może to trochę ograniczy to, jak Rinascita zabiera rzeczy. Gdzie ja to miałam iść? Tutaj mi gdzieś to pokazuje. O, tutaj. Nie robimy tego Mortefiego Fulmina.
Here's to a world of discoveries and wonders.
Ale ma ciekawe włosy, takie filmiki.
Welcome to the Pioneer Association. Miss Zani, it's been some time. Have you finally decided to join us?
O, i temu głos pasuje. Tu uważam, że głos pasuje.
No, I'm here for something else. This is Mr. Fulmin from the Pioneer Association.
Oh, hello, you brought a new friend. Pleasure to meet you. I'm Fulmi, head of the Wutherium Film Studio under the Pioneer Association in Ragunna.
I wiecie, co jest najlepsze? Że ja
How should I address you?
nagrywałam przed Rinascitą Kamelię i z Kamelią nie miałam żadnego problemu. Mam wrażenie, że też w dwóch pierwszych odcinkach też
The name rings a bell. You're the legendary Rover!
O, mnie zna! Że w pierwszych odcinkach, na pewno w pierwszym odcinku nie miałam aż takiego problemu, więc jestem ciekawa, czy to wynika z tego, że jesteśmy w mieście, jak w GTA, wiecie, przy szpitalu wywala.
Savior from a foreign land, the dark thunderbolt streaking across the world. I've longed to meet you. By the Sentinel, let me seize this extraordinary moment.
Wait, you're actually some kind of celebrity?
No tak wyszło.
<laughs> Indeed she is. Ragunna's roots have only recently opened, so her feats haven't made it here yet. Should you perform a great deed, trust me to ensure your name echoes throughout Ragunna.
To lepiej, żebym się nie widziała z ludźmi w takim wypadku, lepiej, żeby mnie nie rozpoznawali.
I had a nagging feeling I'd met someone
Chodząca wanna.
But let's get back to what matters. We're here to ask a favor. We're investigating a diplomat dancer who caused a scene around Cantarella Margherita.
Czyli ona generalnie dostała informację, że jesteśmy gościem od tej całej rodziny. Stwierdziła, że będzie nas oprowadzać, ale w sumie to ma wywalone, kogo będzie oprowadzać.
It led in this direction, and we're wondering if you can recreate the scene for us.
<laughs> Spoko.
Ah, I know the one you mean. Saw it streaking out of the city with a few order fellows in tow. As for recreating the scene, Sea Moss, my friend. All right, where is it?
Mr. Fulmin's forte is celluloid chronicle. He can record events in color, recording all that happens within a span of time.
Ciekawe w ogóle Forte. I dostajemy taką opcję postaci, która rzadko się trafia w Genshinie, czyli Forte na postaciach, które nie są grywalne. W Genshinie rzadko mamy wizję na postaciach, które nie są grywalne.
His partner, Seamoss, uses a memory projector forte to show those captured moments.
Nie mówię, że takich nie ma. Rzadko się zdarzają.
There it is. Take a look.
So it did leave the city. This complicates matters. The area beyond...
What do you think I am? Not a chance.
I'm sorry. I can only record what is plain to the eye.
Don't be hard on yourself, Mr.
Gdzie wychodzimy z miasta. To jest bardzo dobra informacja dla mnie.
You've done tremendous work. At least we're not flying blind anymore. But Rover,
Give me a moment.
Tak, i to za... Tak, jest kwiatuszek tutaj.
who could this be?
His garb suggests he's from the Montelli family. Could they be involved in this turmoil?
Speaking of, the mask is not the typical Montelli style. Wearing it now is unusual. With their eagerness to promote reserve terminal, the Montellis will be the last to invite trouble now.
To ja teraz nie rozumiem już. To zgubiłam się.
If he is tied to the disturbance.
Then perhaps we should seek Miss Nyarla's expertise. She's known...
Good idea, but nobles are secretive. Direct questions, aha, excellent. Let's make for the Masked Reverie.
Good luck.
On mi też przypomina jakąś postać. Wszystko widzę w tych kwiatach. Event level. No dobra, ma bardzo ładną też rękawiczunię tutaj. Sukienkę widzieliśmy w porcie, z tego co ja pamiętam.
Yes, they have. Would you like them now, or shall we deliver them to
Your residence before tonight.
O, a tu mamy po francusku.
Tonight? No, I'll take them now.
Okej.
Of course. I'll have someone fetch them immediately. It won't take long.
Carlotta mi pasuje do siebie. Do swojego głosu.
Welcome to Mask Reverie. From masks to elegant garments and splendid stage props, we craft it all to order.
Uuu. Okej, faktycznie ten taki głos francuski brzmi dobrze.
How may I help you today, my dear?
To faktycznie brzmi spoko.
Oh, <laughs> so eager to skip the pleasantries, are we? I'm right here. Do I seem invisible, or are you simply ignoring me? I am.
Madame Nyarla, I saw you. Your mask gave you away.
<laughs> Oh, don't spoil my secret so soon. It's not every day I get such a charming visitor.
Okej, to jest jakieś maskowe echo, czy postać, która tak wygląda?
Besides, only by hiding oneself can the true beauty of a mask be revealed, don't you think?
But scaring the guests with just your twisted sense of humor, isn't it?
Czy jej, jak to się mówi? Nie echo. Forte. Czyli forte tak po prostu działa.
I hope this didn't bother you. Invisibility is Madame Nyarla's forte.
Okej.
Madame Nyarla, this is the distinguished guest invited by the Monteles.
To jest jej forte.
She is very interested in carnival masks.
O.
That's quite a detailed description, even covering the smallest intricacies. I admit I'm surprised. Not long ago, we customized a mask just like the one you've described.
O proszę. Przypadek? Otóż nie sądzę.
If the Carnival is a dream shared by all Ragunnesi, then a well-crafted mask is the key to it.
Okej.
When faces are hidden, souls break free from the shackles of every masks liberate our spirits.
Ale to też tak czasami jest, na przykład człowiek zakłada okulary i się czuje na przykład przeciwsłoneczne.
We believe they reveal what lies within. It is our honor to help our customers express their innermost.
I się czuje inaczej, pewniej. Więc maska będzie działać tak podobnie, ale będzie się człowiek czuł troszeczkę inaczej w związku z nim.
So, are you certain you want to customize this particular mask?
Będzie się czuł taki nierozpoznany.
That's a very fine mask.
O, Carlotta, dzień dobry.
If I remember correctly, the one Mr. Gilberto picked up last week looked very similar.
If it's your first night, a unique design might be more fitting.
You have an impressive memory.
Okej, czyli może ona nie jest jednak z tej rodziny całej.
I'll be on my way now.
Ależ masz oczka. Ale ona specjalnie powiedziała...
<clears throat> We spotted a fellow on the street with a mask that caught our eye. I didn't expect it to be Mr. Gilberto from the Fisalia family.
Tak, że ona specjalnie powiedziała, że Mr. Gilberto. Fisalia Family. Pewnie jakiś...
Yes, they're one of the oldest families in Rinascita.
To jest uniwersum włoskie, czy my mamy jakieś gangi tutaj, porachunki gangów i innych takich?
Their ancestors once united forces, but they were defeated and driven out of Ragunna.
The Fisalias are a mixed race.
Powiedzcie mi, że nie. Czy to nie jest aż takie proste?
While some hold honor, others bring disgrace to the name.
They show new ambitions. Lately, they've taken to more prominent. Speaking of which, I revised.
I see why it's left a deep impression.
Anyway, given your standing with the Montellis, I'd advise against this design.
Dlaczegoż? Bo to nie jest twoja pierwsza maska.
Rumor has it the Montellis plan to push for reserved echoes at the Carnival. It's your tension with the Fisalia family.
Okej.
Any that incident with the Montelli's echoes going berserk.
On z przeciwnej frakcji ubrał maskę tych całych Montellich, żeby wyglądać, że to jest ich robota, a tak naprawdę to jest robota tej
Unfortunately, who knows how this will affect their promotion?
So, the hair is the Fisalia family.
jakby drugiej rodziny.
The Fisalia's residences are near the Cathedral of Mercury.
Ło.
We thank you for the lead, Madam Jarla. Oh, and we will reconsider the mask's design. Thank
<laughs> You're too polite, Mademoiselle Zani. You're my... Isn't it interesting how a small mask can both hide and reveal?
Tak, już się nawet trochę przyzwyczaiłam do tego akcentu zani, ale wciąż uważam, że niepasujący.
I can't. I look forward to your next visit.
O, podoba mi się to, że ona mówi, że jestem ciekawa, jaką twarz wybierzesz.
This splendid reverie is always open for you.
Ja to kiedyś podnosiłam, ale to jest kwestia tego, że właśnie każdy z nas ma inną osobowość przy ludziach i każdy z nas w różnych sytuacjach zakłada różne maski. I wiecie co? Ponieważ mi ten OBS coś nie działa dzisiaj, ja sobie pozwolę zakończyć ten odcinek wcześniej. Ze względu właśnie na to, co się z nim dzieje i co wywala. Zresetuję w ogóle grę, dam odpocząć sprzętowi. Dlatego też kończę odcinek w tym miejscu. Myślę, że tą rodzinę całą poruszymy potem. Może być tak, że ja sobie, wiecie, zrobię troszeczkę eksploracji w tym czasie, bo wydaje mi się, że chyba nie jestem hamowana, jeśli chodzi o eksplorację, chociaż może jestem hamowana. Może mnie tu zatrzymają, bo nie mam jak tam niby przejść. Jest taka szansa.
Że mogą mnie tu zatrzymać. Więc wiecie co? My sobie weźmiemy tę gondolę. Weźmiemy sobie tą gondolę. Dobra, to jednak idziemy dalej. Idziemy dalej, kontynuujemy. Jeszcze nie przerywamy.
Ciao, we need to get to the cathedral.
Got it!
No dobra. Płyniem czy nie płyniem?
Legends say the Sentinel and stilled the waves, sparing countless lives at sea.
Ona siedzi, jakby miała totalny chill, jakby była totalnym bossem.
To show their gratitude, people place candles around the statue, keeping them lit both day and night. It may seem fanciful, but it's best to show respect as we pass by.
Rozumiem. O! Jedna rodzina to będą te walenie, druga rodzina to będą te jednorożce.
Is this the statue of the Sentinel?
Nie, jednorożec okien. Nie rozumiem. O kurde. Czuję się, jakbym wpływała do jakiegoś kościoła. Tak to trochę wygląda katedralnie. I co, ta łódka wpłynie do góry? Nie gadaj. Płynęła do góry. Ale bajer.
We are now in the Fisalia Residency's territory. He looks like the man we saw in Mr. Pullman's memory. Isn't that Gilberto? Let's follow him.
Nie wiem, jakoś nie potrafię brać tych postaci na poważnie. On idzie do katedry, ale my nie. Ale ja sobie pozwolę nie iść do katedry. Ja spróbujemy, słuchajcie. <laughs> W ramach tego, że... To jest ośmiornica na lampie. Że nikt mnie nie zmusi, żebym gdzieś konkretnie poszła. To pójdziemy odblokować, sprawdzić, czy jesteśmy w stanie... O, patrz. Tutaj się już robi problem. Idziemy sprawdzić, czy jesteśmy w stanie odblokować drugi ten. O właśnie. Nie jesteśmy chyba. Czekajcie.
Tam coś jest, to trochę wygląda jak winda. Tutaj widzicie? Bo chyba tu nie jestem w stanie się spiąć. Chyba specjalnie tak zrobili. Przetestujemy to. Dlatego robię to z wami, żeby ewentualnie albo mnie coś zawróci, albo przyspieszę questa w jakiś sposób. Do góry poproszę. Francis. Frank. Do góry poproszę. Okej. On wygląda jak jakiś konduktor. Nie jedzie do góry ta winda. Winda nie winduje, co sprawia nam potencjalny problem, że winda nie winduje.